Nic chyba, kurwa, jak wali na całą klatkę do cholery, tu ludzie mieszkają, kurwa. Ludzie, wy sami nie mieszkacie, kurwa mać. Tu jest smród.
Nie, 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 nie róbcie już głupot.
Co nie róbcie głupot, kurwa, no my tu chcemy mieszkać do chuja jebanego.
Na, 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 nachodzicie ludzi z, z tego.
Nie róbcie głupot, wy się, kurwa, wy umyjcie do chuja jebanego.
Proszę, proszę bardzo.
Tu śmierdzi, kurwa, na całą klatkę, ludzie. Co wy to, kurwa, robicie? Łazisz. Łazisz. Kurwa, wypierdolony. Śmierdzi, wypierdol.
Kurwa.
Nie włazisz.
Wejdziesz tu?
No ja wejdę, kurwa, właśnie pierwszy.
Wejdź.
No.
Proszę.
Właź, kurwa, bo to jest niemożliwe, no kurwa, roboty wszystko to cholerę. O! Kurwa, jebana mać. To kurwa żyje to albo nie żyje?
Pewno, że żyje.
Chuj go, ja pierdolę, kurwa, normalną melinę otwartą. Jebie na całą klatkę.
Kurwa!
Kurwa.
Ale smród.
No kurwa, roboki zażerą, ale patrz jak tu kurwa wygląda. Przecież kurwy w ogóle nie sprzątają do chuja. To nie, one tam nie pomieszkają już kurwa, bo to trzeba zgłosić do kurwy nędzy, no robaki wdupią przez tych kurwów. Jebanych alkoholików. Chuj, że piją kurwa, ale by posprzątali, przecież smród kurwa ludzie na całą klatkę, my sami mieszkamy.
Żyje, żyje.
Wy nie mieszkacie same do cholery. Żeby człowiek nie mógł, tu nie ma nic. Żeby człowiek kurwa nie mógł przeleźć. Bo smród kurwa gównami wszystkim jebie. Pierdolone skurwiałe alkoholiki zajebane. Przecież to kurwa nie może tak być. Człowiek kurwa prania nie powiesi, bo smród.
Dobra, my się posprzątamy do, do jutra.
Kurwa, kiedy się posprzątacie ludzie? To już jest od dłuższego czasu do chuja ciepło przychodzi. Ten smród wyłazi. Wy się posprzątacie kurwa, wy chuja robicie i no chlejecie do kurwy nędzy. Posprzątacie się. Kurwa, posprzątacie się, wysrocie do kurwa.
Ej! Tu Lord Wiader.
No, my się posprzątamy.
Kiedy?
Nie, nie ma źle. Jutro by posprzątamy.
Jutro?
Je.
A gówna kiedy?
Jak?
Kaśka, idź do haźla.
Gówna kiedy?
Nie?
Chodź do haźla, pokaż co masz w haźlu. Uuu.
Kuchni se. Norbert!
Co?
Weź no tam.
O ja pier...
Patrz! Tam jest wszystko full gówien. I tu nie ma jebać, kurwa, tu nie ma być robalstwa.
O kurwa mać!
Tu nie ma być robalstwa.
Coś ty zrobił tu?
Coś ty zrobił w tym kiblu.
Wszystko, wszystko będzie posprzątane. To nie tylko ja, bo ono jest tu trzech.
Pomieszaj tą ręką, żeby gówno weszło. Weź coś zrób teraz z tym. Idź tam.
Mu, mu, muszę to przetkać, wszystko powyciągać.
To przetkaj to teraz, żeby zleciało. Idź tam. No idź.
No to co ci zrobię teraz?
No idź, wsadź tu rękę, przetkaj to. Szybko. No wsadź rękę tam.
Ja ci, ta, tam ci nie przetkam, ja muszę wziąć spiralę, bo mi to nie, nie chce schodzić.
To gdzie masz spiralę?
No. No muszę przynieść spiralę i po, porobić to.
Co to za szampon masz? Myjesz się tym. Kurwa, ale butelek.
Ten chuj się jeszcze stanie.
Dobry. Pani, co to się dzieje? Co ty masz tu? Ej, chodźcie! Ono tutaj!
Co ma?
Patrz, co ona ma!
Gdzie? Co ty tam masz, Teresko?
Kasia, zobacz, patrz, co odkryłem!
No, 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 flaszkę ma, no i co?
Pa!
Bo się lubi wypić, no i, i przynieś flaszkę. To co, co mu zrobić? Ja nic nie zrobię.
Ludzie, wy kurwa otwórzcie okno, bo co, bo przecież nie idzie przejść do cholery.
Dobra, ja tu otworzę.
I co nas tą flaszką śpi?
Czarny, czarny.
Porwałaś kurwa.
Jak ty stąd pojedziesz?
Kurwa, nie rób, nie stać go Robert.
Ej, gościu!
To on jest wy, wypity to.
Obudził się, nie? Co ty już tak przestań.
On tam się tak szybko nie obudzi.
Otwieraj to okno! Szybko!
Ja pierdolę.
Bo umrzemy tutaj ze smrodu.
To jest...
Patrz, on ma gówno na tym, na kurtce.
Kajmo gówno!
Na kurtce.
Kurwa, to co ona kurtka sro? Ja pierdolę.
Otwieraj to okno. Babcia, wstawaj! Wnuczki przyjechały.
Na co?
Wnuczki przyjechały. Babcia, święta są, gotuj jaja. Ej!
Co ty klepiesz?
Gotuj, a nie dziadziej tu.
No sąsiedzi mi.
Narobili.
Co? Gówno?
No. Po co ty otwierałeś?
Jak? Bo śmierdzi w domu.
To mogłeś drzwi otworzyć.
Gdzie? Na klatkę? Sąsiedzi się duszą.
Jeszcze się nie podusili.
Ale za niedługo się uduszą. Ciotka! Ej! Wstawaj!
Oni by mieli grupę przecież. Ja nie wiem, jak on się tam prowadzi, kurwa, mam papier.
Czyś ty ogłupiał takie rzeczy robić w bloku?
Przecież ja takie rzeczy nie robię.
To jest gorsze niż kurwa atom. Gdzie ty srosz, hopie? Kaj ty srosz?
Dobra, wszystko będzie w porządku. Wszystko.
Kiedy będzie w porządku, panie? Wy sam nie mieszkacie, kurwa, tydzień. Do chuja, jak żeście się wprowadzili, tak kurwa smród wychodzi, człowiek prania nie może nic wywiesić, kurwa, jebana mać.
Do?
Jak nie po nocach ryczycie, kurwa, rąbiecie po drzwiach, kurwa, wy nie mieszkacie są.
Nie, my, my, my nie robimy, nawet się nie kłócimy.
Jak nie, kurwa?
Tutaj. Jesteśmy cały czas spokojni.
A noc wcześniej to kto ryczał, kopał wam do drzwi, otwórz ty kurwo drzwi, to ja ryczam, kurwa, wasz kolega.
Nie, to, to na pewno nie było u nas.
To u mnie to było na dole, do chuja, wy nie mieszkacie, kurwa, same tam. Tam mieszkają ludzie, kurwa, dzieci mieszkają.
Babcia, zrób coś! Babcia!
Ale u nas się żaden nie...
Dopóki was tu, kurwa, nie było, było spokój w tej sieni.
Popatrzcie.
Babcia, zrób coś!
Tu u nas się żaden nie kłóci. U nas to...
Zrób coś!
U mnie drzwi w nocy ktoś rąbał, nie wiem, czy żeście najebane spali i nie otwarli.
To to nie, nie u nas.
Babcia!
Nie, to u mnie, to ja wyszłam na sieni, tego chopa zjebała.
Zrób coś!
To jest Danusia.
To, to, to nie, nie u nas.
A co? Ona już nie wytrzymuje.
Ludzie, przecież to kurwa
Na, na, na pewno
No
się
nie u nas.
nie.
idzie wściec.
Zrób coś, babcia, ugotuj obiad.
Przestań obiad, kurwa, gdzie ugotuję? Dla tych gównach hajsu, przestań mnie rozśmieszać, kurwa mać. Tu, tu masz siuśki.
Co?
No a co to jest, kurwa, najszczane?
O kurwa mać, kto tu szcza do tego wiadra?
Do kibla.
On tam.
Tu kurwa leżą te szczochy do gówna, to jest kurwa pak.
On! Ty szczasz do wiadra! Ej! Ej!
Albo kurwa pod, do wiadra, albo pod siebie do kurwa. No i spokój, to jest niemożliwe, żeby człowiek nie mógł tym.
Kurwa, nie, idziemy stąd w chuj.
Chodź.